Podcast kadrowy po meczu Polska-Szkocja. Witamy ponownie podczas kolejnej przerwy reprezentacyjnej od w sumie Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego i naszej nieudanej przygody w Niemczech. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się wydarzyło pozytywnego dla nas w meczu ze Szkotami oraz o tym, co się wydarzy w meczu z Chorwacją razem z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian.
Witam Was bardzo serdecznie i oczywiście zaczynamy ten odcinek z głośnym komunikatem. Polska pokonała Szkocję po trzydziestu dziewięciu latach. Nie było nas tego na świecie.
Ale powiem ci, powiem ci, że, że ten Hampden Park, czyli to, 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 ten stadion, na którym graliśmy, jest dla nas szczęśliwy, jeśli chodzi o końcowe minuty spotkań <laughs> w ostatnim czasie, nie?
Po Tak.
Poprzednim razem podczas eliminacji do chyba Mistrzostw Świata dwa osiemnaście, z tego co pamiętam, o ile nie pomy-,
szesnaście euro.
to na Euro, tak, w końcówce Lewandowski strzelił chyba w ostatniej akcji meczu. Tym razem świetna...
Przepraszam, po trzydziestu czterech latach. trzydziestu czterech, pomyliłem się.
<laughs> Szybko wygooglował. <laughs> Natomiast teraz świetny mecz według mnie Zalewskiego, który wywalczył dwa karne i na koniec po prostu dobił tą Szkocję.
Mądry mecz.
Gra dużo...
Mądry mecz.
Ej, ale zauważ jedną rzecz, Zalewski jest chyba jedynym piłkarzem, który gra dużo lepiej w reprezentacji niż w klubie, a inni grają zwykle lepiej w tym klubie, nie? <laughs> Z naszych.
No.
Jak w ogóle ci się podobało to spotkanie? Co byś takiego ciekawego e, powiedział na temat na przykład gry naszego kapitana, na temat Kiwiora? Bo tutaj są takie dwie, dwie postacie, które możemy bardziej omówić, jeśli chodzi o starcie ze Szkocją.
Trzeba mówić, no występ Robert Lewandowski zaliczył asystę, zaliczył bramkę. Niezły występ, nie, nie ma większych mankamentów, do których można się przyczepić. No miejmy nadzieję, że będzie dostępny mecz z Chorwacją, bo zaliczył, yy, zaliczył Szkocję linie lotnicze w Hampden na szybko, więc zobaczymy, jak będzie się czuł.
Zobaczymy, jak będzie się czuł, bo jak to standardowy człowiek po trzydziestce zaczął go łupać w krzyżu i musiał zejść, nie? <laughs>
Bolało go, bolało, bo, bolą go, go plecy od dźwigania polskiej piłki przez tyle lat.
E, dokładnie. Natomiast e, ja trochę odmienną opinię tutaj rzucę, mimo to, że gdzieś tam, no ja jestem fanem Lewandowskiego, lubię się pośmiać z niego, e, z tego, z baciaty i tak dalej, natomiast no teraz powiem, że w ostatnim czasie i też w tym meczu Lewandowski ma dużo lepsze statystyki niż, niż grę. I generalnie mam wrażenie, że on jest bardzo mało przydatny tej kadrze, bo gdyby był w tym miejscu inny piłkarz, to wydaje mi się, że też by miał podobne statystyki.
Ale nie ma, no trudno, no.
<laughs> Ale nie ma! <laughs> Nie no, po prostu wydaje mi się, że, że obecnie on się ogranicza do strzelania karnych, do jakiegoś tam kopnięcia, odbicia, podania w jakiejś klarownej sytuacji, czyli wykonania takiej do, dobrej roboty po prostu takiej, wiesz, jakiej powinien zrobić piłkarz, natomiast nie daje nic specjalnego tej kadrze już od jakiegoś dłuższego czasu.
No i no nie daje, no co zrobimy.
<clears throat> No, tak samo, tak samo w tym meczu średnio podobał mi się Zieliński, mimo to, że tam niektóre portale go chwaliły.
A nie jego pozycja, nie jego pozycja, ale owszem, nie przestawiło się tym razem, nie przestawiło się.
Nie przestawiło się, no bo w Interze też nie gra. Ogólnie nasz zaciąg włoski, na którym my opieramy gdzieś tą kadrę w ostatnim czasie, yy, no nie gra, więc yy, oni są gdzieś tam w, w gorszej dyspozycji.
Mam wrażenie, że Zieliński,
Zalewski, Zalewski się z tego wyłamuje, nie? <laughs>
mam wrażenie, że Zieliński jest w cieniu Urbańskiego i Zalewskiego w tym momencie.
Troszkę tak. Yy, wiadomo, że no byś musiał wstawić jakiegoś Modera za Zielińskiego, natomiast no, ten Zieliński i tak będzie trochę lepszy. Yy, więc dobrze, że gra. Natomiast jeśli chodzi o Zalewskiego, no to wiadomo, no, na niego można gdzieś tam liczyć w tej kadrze w ostatnim czasie. On tą palmę pierwszeństwa, tego rolę lidera gdzieś tam coraz częściej przejmuje w tych spotkaniach. Natomiast Urbański też mi się podobał bardzo mocno w pierwszej połowie, jeśli chodzi o pracę w środku pola, bo gdzieś tam on na siebie wziął tą defensywną też trochę rolę, te odbiory, tak jak przy pierwszym golu.
Ładny odbiór przy jeden zero.
Yy, <clears throat> dokładnie, więc bo Probierz po raz kolejny, tak jak, tak jak było na Euro w meczu chyba z Holandią, wyszedł bardzo ofensywnie, w zasadzie bez defensywnych piłkarzy w środku pola.
Ale z Holandią był Romańczuk. Ten jeden.
Yy, tak, natomiast i tak to był bardzo ofensywny skład.
Ale teraz z braku, ale teraz z braku właśnie tej szóstki typowej nie było, bo Slisz to wiadomo wrócił po podróży z Ameryczki, to ciężko tak po jednym treningu, co było widać brakiem, to skutkowało brakiem czy to Świderskiego, czy też Bogusza w kadrze meczowej, więc no, pewnie będą, pewnie dostaną swoją szansę w większym wymiarze lub w jakimkolwiek wymiarze czasowym w meczu z Chorwacją.
<laughs> Jetlag miał.
No zobacz.
Oby.
No, przechodząc dalej, no, Kuba Kiwior po piętnastu minutach już wyglądał, jakby dwa maratony przebiegł. Widać, że nie gra, widać, że
Tak, tak. Oni go tam zaczęli wkręcać w murawę, tak jak ten, ten słynny taki gif z Boatengiem bodajże był, nie wiem, czy pamiętasz, to już przerabiałem na Kiwiora, nie?
proste błędy.
<laughs>
No niestety to widać, że jest totalnie pod formą, brak minut, brak pewności. Dało sobie znak, niestety to na minus na reprezentacji. Ogólnie zaskakujące jest to, że pierwszy mecz bardzo dawno, w którym nie można jechać po Janie Bednarku, najlepszy obrońca. Nie ma się do czego przyczepić.
Znaczy, no nie miał, nie miał dużej, nie miał dużej, że tak powiem, konkurencji.
No ale nie ma, niczego nie zawalił. Więc mi się zdaje, że w następnym spotkaniu tercet z tyłu to będzie Walukiewicz, Dawid i Bednarek, mi się zdaje.
Ja ci powiem tak, jeśli chodzi o Kiwiora, no mam nadzieję, że nie zagra, no bo nie jest w dobrej formie, więc na pewno trzeba będzie, Jak, jak?
Szkodzi tylko sam sobie. No.
Szkodzi sam sobie, trochę szkodzi kadrze, bo gdzieś tam te błędy się namnażają. Z drugiej strony mm, Bednarka nie odstawi, Dawidowicza raczej też nie odstawi, bo Dawidowicz według mnie nie grał źle.
Ja spodziewałem się.
On bardzo dużo walczył, tylko ja mam wrażenie, że Dawidowicz musiał y, mm, kryć swoją pozycję i pozycję Kiwiora trochę i przez to jego błędy też się mnożyły troszkę, nie? Gdzieś tam był zagubiony.
Troszkę tak. No ale ta pierwsza bramka też chyba na konto Dawidowicza, jeśli dobrze pamiętam.
Nie no, tak, tak. Natomiast tak jak mówię, no jego błędy trochę się mogły mnożyć przez Kiwiora, nie?
Bułki oczywiście, bułki. Bułka, jeśli miało to dać e, trenerowi Probierzowi ból głowy w perspektywie wyboru bramkarza, to chyba raczej dało odpowiedź, że raczej w najbliższym czasie to Łukasz Skorupski będzie tą jedynką i mi się zdaje,
A może Mrozek? <laughs>
Mrozek tam tylko do treningów pojechał, ale z całym szacunkiem dla, dla jego osiągnięć w Lechu, ale przechodząc do Bułki, to nie wiem, czy to nawet nie będzie taki kasus, że nawet nie, nie stanie się trójką po tym, jak Grabara zostanie powołany na najbliższe zgrupowanie.
Pytanie, czy, czy zostanie powołany na, na kolejne zgrupowanie?
Albo, albo Grabara, albo Drągowski, któryś z tej dwójki.
Pewnie tak, natomiast y, jeśli chodzi o Bułkę, no miał dodać pewności, a jej, a jej odjął trochę, mam wrażenie. E, nie był to dobry jego występ, nie dał nic specjalnego, w zasadzie wpuścił to, co miał wpuścić. <clears throat> Coś tam jedną czy dwie sytuacje wybronił, ale powiedzmy nie w jakichś tam stuprocentowych y, szansach dla rywali.
Bramka nieuznana dla Szkocji w dwudziestej drugiej minucie McTominaya, to na jego konto też był Pocel.
A tam kilka osób raczej tam ma na, na swoim koncie tego gola, który odwołano tak jakby, więc na całe szczęście.
No, na szczęście, ale pierwsza bramka też strasznie. No mógł zachować się lepiej, tak powiem.
No tak, no według mnie Bułka, ja liczyłem na więcej, ale da, Probierz dał szansę Bułce w momencie, w którym on nie jest w topowej formie, bo w topowej formie był jakiś czas temu. Wiadomo, że wtedy był Szczęsny, tak, Skorupski, ale ten Skorupski będzie bronił na pewno z Chorwacją, z tego co czytałem, że oni się tak jakoś umówili.
Powiem ci tak.
No i Skorupski będzie tym podstawowym bramkarzem według mnie, ewentualnie tam ktoś dostanie czasami szansę jak...
Ja to porównam tak. Wczoraj zamiast typowej bułki z najlepszej piekarni dostaliśmy bułkę z Żabki.
<laughs> Spleśniałą jakąś przy okazji troszkę. <laughs> Jeśli chodzi o linię defensywy, na pewno musi być jedno, jedna zmiana, tak jak mówiliśmy. W ogóle ciekawy jest koncept Probierza, <laughs> bo uznał, że mamy na tyle słabą defensywę, że w sumie dajmy dziesięciu napastników do przodu, jednego obrońcę czy tam na bramkarza.
Dziesięciu ofensywnych zawodników, którzy mogą grać na dziesiątce.
No, ale nie, no Taki koncept, może ładujemy wszystko do, do ofensywy, a w defensywie jakoś sobie poradzimy, bo to czy on da trzech, czy czterech, czy pięciu piłkarzy do defensywy, to tak samo będzie słabo. Tak mam wrażenie, że on trochę wyszedł z takiego założenia. W sumie może dobrze, że wyszedł z takiego założenia, bo to gdzieś tam w miarę działa, nie?
Powiem tak, powiem, po raz kolejny podsumuję to tak. Michał, selekcjoner Michał Probierz bardzo dobrze to poukładał.
Probierz top, standardowo. Natomiast ty mówisz, że Walukiewicz, okej, on dostał szansę, w końcu się też doczekałem, bo chciałem go zobaczyć w tej kadrze. Nie grał źle, gdzieś tam walczył, na pewno lepiej niż, niż Kiwior w tym spotkaniu.
Ale powiem tak, serduszko mocniej zabiło w drugiej połowie trzech piłkarzy Pogoni w reprezentacji, w koszulce reprezentacji Polski.
No chyba już nie pogoni, natomiast
Ale były, no.
<laughs> no, natomiast w bardzo dobrej formie jest obecnie Piątkowski i wyda- dla mnie to jest dziwne, że on nie dostał też szans lub nie dostał za Walukiewicza.
Wiesz, co chodzi. I Kamil. No zobaczymy, jak to będzie. Z Chorwacją może zostanie, ale wiesz, ja,
No nie, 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 nie dostanie szansy. Według mnie ten Walukiewicz wyjdzie.
ja też w drugiej połowie może, jak nie będzie się układało, oby się układało, ale przechodząc do y, tematu, to według mnie, ja od początku wiedziałem, że mecz, y, spotkanie ze Szkocją zagramy praktycznie jeden do jeden w składzie, który występował na Euro, bo to nie było czasu na rewolucję. Y, Michał Probierz postawił na sprawdzone nazwiska, sprawdzony skład. No i teraz wnioski wyciągnięte zobaczymy w spotkaniu za w niedzielnym spotkaniu z Chorwacją. Jakie wyciągną wnioski?
No i też ci, ci ofensywni piłkarze, których tam wielu wystawił w tym spotkaniu, oni gdzieś tam w miarę byli wybiegani, więc na tych Szkotów dużo biegających, walczących, oni też nie byli głupim pomysłem, że tak powiem. Natomiast co byśmy zmienili, jeśli chodzi o spotkanie, o spotkanie z Chorwacją? No bo tak jak mówię, no w meczu z, ze Szkocją gdzieś tam ten odbiór nieźle, nieźle działał. W zasadzie tak jakby ta dziura była po stronie Kiwiora.
Do Modera wróci.
Brakowało, wiadomo, jakiegoś przecinaka w środku pola jakiegoś, bo wszedł Piotrowski, ale on od razu zrobił błąd w momencie gola po w pierwszej akcji po przerwie, nie? Tak jakby on też tracił.
Zadam ci pytanie jedno. Czy która zmiana była dobra?
No Walukiewicza jedynie.
No, ofensywna, przepraszam, ofensywna.
<clears throat> Ofensywne nie, ofensywne były same złe, natomiast y, <clears throat> zastanowiłbym się,
Sa, do Buksy się jeszcze nie, nie, nie należy przyczepiać, bo niczego specjalnie nie zawalił, ale napastnik to wiesz, Piątek nie zawiesił wysoko poprzeczki.
no ale Piątek, ale Piątka w ogóle nie było w tym meczu. On był bardzo słaby, jego odcięli od gry.
Ja mam wrażenie, że Piątek, Piątkowi robią krzywdę, bo dla mnie Krzysztof Piątek to jest typowy joker, który dobrze wchodzi z ławki, a w współpracy z Robertem Lewandowskim on staje się
No właśnie miałem powiedzieć, że czy według ciebie y, Piątek y, powinien grać wspólnie z Lewandowskim, bo według mnie powinien wchodzić za Lewandowskiego, jeśli już.
To no, na pewno nie powinien przy obecnej tak wyglądzie reprezentacji nie powinien wychodzić w pierwszej jedenastce.
No ja się dziwię, że na przykład, nie wiem, czy tam jest jakiś uraz, czy nie, czy, czy w sumie nie śledziłem, jak wygląda obecnie gra, ale chyba mało gra Świderski, o ile w ogóle gra. Y, no ale spodziewałem się Świderski.
Ale on perturbacje Miał. Perturbację z lotem miał.
A, okej, rozumiem. Natomiast tak jak mówię, no według mnie Świderski powinien wychodzić z Lewandowskim, bo ich współpraca dobrze wygląda.
Na Chorwację. No, na Chorwację wyjdą.
Raczej, raczej tak wyjdą, bo według mnie właśnie jakby miał zmieniać, tak myślę o, o trzech piłkarzach, których zmienię, to Piątka na Świderskiego, Kiwiora na Piątkowskiego, ale to pewnie będzie Walukiewicz. Według mnie też może być, ewentualnie niech się sprawdzi. No i trzecia pozycja.
Może wyjdziemy, może wiesz co, wyjdziemy jednym napastnikiem i Moder wejdzie zamiast Piątka.
A mi się wydaje, że trzecim piłkarzem, którego ja bym zmienił mimo gola, dobrego, ładnego, jeden z braci Szymańskich, <laughs> jak ja zawsze się śmieję, bo jednak wydaje mi się, że Szymański, Szymański nie grał źle, ale według mnie, nie wiem, mam wrażenie, że on nie daje też tej kadrze tego, co byśmy chcieli po jego pozycji, po tym, co prezentuje.
Ale nie oszukujmy się, to był jego, jeden z lepszych występów w ostatnich latach w kadrze.
No bo strzelił gola, bo mu weszło, no. To, to, to też nie można tak jakby od razu mówić, że super występ. Natomiast tak jak mówię, nie...
Powiedziałem jeden z lepszych w ostatnim czasie, a nie powiedziałem, że ta poprzeczka była wysoko.
No więc właśnie, no. Znaczy ja, ja gdzieś tam bym widział jakiegoś, zaś, no bo Chorwacja będzie lepsza. No gdzieś tam w meczu z Portugalią patrzyłem na statystyki, to oni mieli lepsze statystyki niż Portugalce, yy, więc yy, wydaje mi się, że na pewno trzeba będzie wstawić chociaż jednego piłkarza trochę bardziej defensywnego za Szymańskiego pewnie wejdzie, albo za napastnika drugiego, czyli za Piątka. To są dwie opcje, jeśli chodzi o to. No i tak sobie myślę o tym Piotrowskim, że on się nie nadaje na takie mecze podwyższonego ryzyka, nazwijmy to.
Chyba że będzie tryb, chyba że to będzie typowe murowanko, wyjdziemy dwoma defensywnymi pomocnikami, czyli Slisz, Moder.
Nie wiem, wydaje mi się, pomijam fakt, że Moder nie jest stricte defensywnym pomocnikiem, yy, on też nie jest w dobrej formie.
Ale powiem tak, nie wyjdziemy tak ofensywnie na pewno na Chorwację.
Nie, nie, no na pewno nie. Wydaje mi się, że tak jak mówię, no albo Szymański, albo Piątek yy, poświęceni zostaną na korzyść jednego środkowego pomocnika defensywnego i według mnie to będzie Slisz albo Bogusz, ale raczej Bogusz nie, no bo, no bo świeżak, nie?
Piątek na pewno nie zagra. Bogusz z ławki jak już.
Bogusz z ławki jak już, ewentualnie jeszcze, no, znaczy najbardziej no to wiadomo, że Slisz, wydaje mi się, że Piotrowski nie, bo on robi za dużo błędów w takich meczach podwyższonego ryzyka.
Ostatnio nie dojeżdżam.
Jeśli już jeszcze ewentualnie Moder jest brany pewnie pod uwagę pod tym kątem.
Ale no to bardziej na godzinkę max, bo sam mówił, że fizycznie nie jest gotowy w pełnym wymiarze.
No więc właśnie, nie? Więc leczy się na kadrze po raz kolejny. Eee, także mówię, no to są na pewno zmiany, które, no reszta zmian, no gdzieś tam Frankowskiego krytykują, że słabiej zagrał. Według mnie on nie był tak słaby jak kilku innych piłkarzy w tym meczu w naszej kadrze.
Powiem tak, Frankowski jakiś tam poziom trzyma, nie zawala, ani nie leje nic za plus.
Za bardzo doświadczony już jest na tle tej kadry trochę, tak można powiedzieć.
Tak.
<laughs> Że on już powoli wchodzi do tej starszyzny.
No, ale też w Lens ostatnio bardziej z ławki wchodzi, więc wiesz.
E, jak byśmy typowali e, spotkanie z Chorwacją?
Remis.
Bo remis, remis wiadomo, byśmy brali w ciemno.
Remis.
Mm, natomiast Chorwaci, no Chorwaci, tak zerkałem, obejrzałem skrót.
No właśnie, to przeszłość.
Chorwaci to prze-, <laughs> Chorwacja to przeszłość. Natomiast obejrzałem skrót spotkania z Portugalią i wyglądali trochę lepiej niż na Euro, gdzie ja się spodziewałem, że będą wyglądać jeszcze gorzej niż na Euro.
Albo podobnie. No zobaczymy, jak to będzie w meczu z Polską, bo oni właśnie słabiej wyglądali właśnie w tych meczach.
W meczach ze słabszymi drużynami, nie? Jakby.
Bo z Hiszpanią paradoksalnie, mimo tego wyniku całkiem sporego, to zagrali całkiem niezły mecz. Bo wynik nie odzwierciedlał tego, jakie to było wyrównane spotkanie.
Znaczy oni generalnie też byli, zagrali od Euro, czyli od momentu, kiedy wszyscy pomyśleli, że oni już są słabsi, zagrali same spotkania z dobrymi drużynami, mam wrażenie. I teraz nie wiemy, jaki oni poziom prezentują na tle takiej Polski. <laughs> I to może być pewna niespodzianka, bo wszyscy mogą myśleć, że o, jest szansa, a może się okazać, że oni naprawdę grali po prostu z bardzo dobrymi drużynami, które im nie dały jakby dobrze grać, nie? To też może być ten case, jeśli chodzi o...
Nie, Włosi akurat za wysoko poprzeczki to Euro nie zawiesili, nie oszukujmy się.
No w sumie racja, nie? No zobaczymy, jak to będzie, natomiast y, no obstawiam remis. Fajnie by było sprawić niespodziankę i wygrać, bo to by nam dało bardzo dużego boosta pod kątem ewentualnego drugiego miejsca w tabeli
I pierwszego koszyka ewentualnego przy jakimś trzecim
i pierwszego koszyka, bo tu walczymy poprzez Ligę Narodów nie tylko o utrzymanie w niej, bo po wygranej w, w Glasgow wydaje mi się, że to utrzymanie raczej pewnie będzie znowu.
Baraże. Baraże z trzeciego miejsca, minimum. Bo teraz już
Ale baraże o co mówisz?
o utrzymanie dywizji. Baraże już są. Trzecia drużyna już gra.
Teraz są baraże, okej. Ale tak samo na przykład druga drużyna gra ćwierćfinał Ligi Narodów, nie? Chyba coś takiego jest, więc tak jakby my musimy grać yy, o to, żeby był ćwierćfinał Ligi Narodów, po to, żebyśmy mieli pierwszy koszyk.
Tak. To było, to było fajne nawet. To by było fajne.
Co?
To już ćwierćfinał Ligi Narodów, to mentalnie już byśmy urośli z, jedne, z tego.
Wszyscy by mieli w tyłku, kurde, to, tą Ligę Narodów, jakiś puchar towarzyski, a, a my byśmy się zagrzali totalnie, nie?
Ale patrz, ćwierćfinał
<laughs>
to, to wynik podobnie porównywalny do tego ćwierćfinału z Euro dwa tysiące szesnaście.
Nie, no myślę, że aż tak bardzo to nie, bo to jednak nie turniej w jednym mieście, w jednym kraju, nie?
Ale tam też osiem najlepszych drużyn.
Jakby gdzieś tam na jednym turnieju, natomiast
Ale choć sukces by to był, wyjście z grupy.
to byłby sukces, to tak.
I osiem najlepszych drużyn.
To byłby sukces zdecydowanie i tak jak mówię, to byłby sukces pod kątem tego, że byśmy mieli pierwszy koszyk. Teoretycznie ten pierwszy koszyk nie daje aż takiego super boosta, bo teoretycznie wtedy możemy trafić i tak w grupie eliminacyjnej, na przykład to właśnie tą Chorwację, załóżmy, nie? Yy, bo ona by była w drugim koszyku, nie?
Ale to jest
<laughs>
Ale też do barażu daje ogromny boost, co Euro pokazało.
I też druga rzecz jest taka, że Anglicy spadli chyba do dywizji B, z tego co pamiętam, więc oni też pewnie będą w drugim koszyku, więc potencjalnie mając pierwszy koszyk będziemy mogli dostać dwie dobre drużyny, a pewnie z rozstrzygnięć grupowych wyjdzie tak, że jeszcze ktoś tam będzie dobry, jakiś Włosi czy ktoś.
A koniec końców trafimy na Niemców. A koniec końców trafimy na Niemców w grupie.
No i tak trzeba będzie opędzlować kogoś dobrego w walce o mundial. Ja nie wiem, jak tam jest, bo tam chyba y, drugie miejsce w eliminacjach mundialu y, też grają ze sobą jakieś baraże zapewne. Y, chyba tak jest, nie? Oni tam pozmieniali, w ogóle jest na Twitterze ten Absurd D B, nie? Którego tam bardzo mocno promują na meczykach i, i chyba na Weszło. Yy, on sam opisywał to w taki sposób, że on nie do końca rozumie te zasady, które wprowadzono i te zasady wprowadzono chyba dzień czy dwa mecze, dzień czy dwa przed rozpoczęciem Ligi Narodów, czyli już po powołaniach. Niektóre drużyny nie wiedziały, jaki jest układ tak jakby tego przygotowania pod kątem eliminacji mundialu, a mogły powołać po prostu słabszy skład, nie? Więc tutaj był pewien zgrzyt, jeśli chodzi o to. Natomiast no my na tym korzystamy, no bo my gramy tym samym składem i my chyba pod kątem ilości piłkarzy powołanych na Euro i na pierwsze zgrupowanie teraz Ligi Narodów, no mamy trzeci najwyższy procent ilości piłkarzy, którzy się powtarzają jakby po, po tym Euro, chyba po Hiszpanach i nie wiem, czy nie po Włochach, z tego co pamiętam.
Powiem ci tak, na, na mundial awansują e, zwycięzcy każdej z grup, plus e, cztery zespoły z baraży, plus dwu, dwóch, zwycięzców, dwóch zwycięzców jakichś eliminacji interkontynentalnych, więc nie wiem, jak to wygląda.
A, no tak, bo jest, bo jest mundial z większą liczbą drużyn i pewnie będą takie dodatkowe spotkania jak...
Oczywiście Europa nie dostaje większej ilości drużyn, więc
Yy, znaczy nie, no więcej drużyn na pewno też będziemy mieli tam, ale to jest niewielkie, yy, oni dodają dużo więcej drużyn, a nam chyba dali dwa czy trzy miejsca więcej raptem, nie? Europie, z tego co widziałem.
więcej grup chyba jest po prostu. No ale zobaczymy, jak to będzie.
A, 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 drużyn, a, drużyn jest, a drużyn na mundialu będziesz mieć szesnaście więcej, szesnaście więcej, a nam dali, tak jak ci mówię, dwie, trzy, trzy drużyny dla Europy pod tym kątem, nie?
No trudno.
Więc, więc jest to dosyć słaby podział dla nas. Natomiast y, wydaje mi się, że w barażu interkontynentalnym zagrają dwie najlepsze drużyny z Europy, które w Lidze y, Narodów, z Ligi Narodów, tak jakby z klasyfikacji Ligi Narodów, które nie awansowały.
Ja nie, nie się na mundial. Wierzmy w ten ćwierćfinał. <laughs> Zatem.
Wierzmy w ten ćwierćfinał, mimo to, że w ćwierćfinału będzie zderzenie prawdopodobnie z tirem, bo dostaniemy drużynę z pierwszego miejsca pewnie, z jakiejś grupy.
Ale to może do dobrego boosta może nam dać.
Jak, jak jeszcze raz?
Dobrego boosta, jeśli chodzi o przyszłe układy, może nam dać.
<clears throat> Zobaczymy, jak to będzie, natomiast y, mamy pozytywne nastroje po Szkocji, mamy pozytywne nastroje przed Chorwacją,
Trzeba wierzyć w maszynę. Tak.
więc zobaczymy, jak to będzie.
Trzeba wierzyć.
Trzeba wierzyć, że zajedziemy Modricia i ekipę.
Trzeba wierzyć w maszynę.
Y, jaki wynik typujesz tak na koniec?
Remis.
Ja typuję jeden zero dla Polski. Mecz będzie rozgrywany w Osijeku, nie w Zabrz- nie w Zagrzebiu, więc y, może wykorzystamy ich troszeczkę mniejszy stadion, natomiast y, no, będzie to na pewno ciężkie spotkanie i zweryfikuje nasz poziom na tle innych.
Osijek, znajomy stadion, Osijek, znajomy stadion, Pogoń tam przegrywała, więc jeden zero.
<laughs>
Więc oby odczarowali oby, oby odczarowali tą polską niemoc w Osijeku i teraz nastąpiło fajne przełamanie.
Ciągle ta Pogoń. <laughs>
Tego sobie, sobie i wam państwu.
Dobra. Wszystko wiemy, wszystko wiemy na temat tego zgrupowania. E, wiemy na temat piłkarzy, o Boguszu, o Mrozku też żeśmy jako debiutantach coś tam powiedzieli. Zobaczymy, czy Bogusz zagra w tym spotkaniu drugim. Fajnie by było, żeby się pokazał. Mrozek wiadomo jest do treningów. Kowalczyk chyba też, jeśli chodzi tego z Brøndby w G K S Katowice.
Ale powiedz mi, ale patrz, zauważ, zauważ takie coś, który z piłkarzy, którzy debiut, byli debiutantami z Ekstraklasy, u selekcjonera Probierza dostał jakąś taką poważną szansę z Ekstraklasy.
Żad-, żaden nie dostał. Tam Salamon wiem, że grał, no ale to w jednym spotkaniu.
Ale Salonie Wdowik, Wdowik, Wdowik parę minut chyba dostał.
W końcówce wszedł Marchwiński raz i tyle się skończyło.
I Marchwiński.
Wdowik też parę minut dostał, także to są e, śladowe ilości. Ten Kowalczyk też chyba na zachętę został powołany jako taki młody talent. Zobaczymy, jak to będzie.
A. No ale to i tak fajne wyróżnienie według mnie.
Fajne wyróżnienie. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o nasz podcast kadrowy przed meczem z Chorwacją. Dzięki, Krystian, za rozmowę. Ja również dziękuję.
Dzięki wielkie i pożegnam standardowo dwoma słowami: Polska górą.
Polska górą, trzymamy kciuki. Na razie, cześć.